Witam Państwa, nazywam się Filip Powroźnik, jestem prawnikiem, który specjalizuje się w pomocy prawnej dla dłużników, w postępowaniach upadłościowych, egzekucyjnych, w doradztwie przy restrukturyzacji zadłużenia. Chciałbym Wam powiedzieć trochę o skutkach upadłości konsumenckiej. Klienci, którzy do mnie zgłaszają się, najczęściej pytają się, jakie są skutki ogłoszenia upadłości konsumenckiej. Ja im wtedy wyjaśniam, że te skutki można rozpatrywać w dwojaki sposób. Po pierwsze, skutki po wydaniu postanowienia przez sąd o ogłoszeniu upadłości konsumenckiej oraz po drugie, kiedy już kończy się całe postępowanie upadłościowe. Ja to zawsze w ten sposób klientom przedstawiam, że cała procedura upadłości konsumenckiej dzieli się na dwa etapy. Pierwszy etap to jest ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Drugi etap, wykonanie planu spłaty, czyli zakończenie całej procedury upadłościowej. W tych pytaniach zawarte są obawy klienta, czy warto skorzystać z tej procedury upadłości konsumenckiej. Klientowi należy wyjaśnić, należy uświadomić, że upadłość konsumencka powoduje częściowe lub nawet całkowite umorzenie długów. Podstawowym skutkiem tego pierwszego etapu, czyli po ogłoszeniu upadłości, jest to, że pojawia się syndyk. Syndyk, zgodnie z przepisami prawa upadłościowego, obejmuje nadzorem dochody i majątek dłużnika. Oznacza to, że wszelkie dochody, wszelki majątek dłużnika jest kontrolowany przez syndyka, czyli dłużnik nie może swobodnie dysponować tym majątkiem, jego wynagrodzenie podlega kontroli ze strony syndyka. Celem takiego założenia jest spieniężenie majątku dłużnika i przeznaczenie tych uzyskanych pieniędzy na spłatę długów. Zgodnie z tym przyjętym przeze mnie podziałem, pierwszy etap to skutki po ogłoszeniu upadłości, a drugi etap to zakończenie procedury upadłościowej. Po wykonaniu planu spłaty, czyli w ciągu 3 lat, sąd stwierdza, że zobowiązania dłużnika zostały spłacone. I w tym momencie dłużnik może rozpocząć nowe życie, czyli życie bez długów, bez komorników, bez tego stresu. I w tym momencie Pojawiają się te skutki po zakończeniu procedury upadłościowej. Moim zdaniem są to bardzo znaczące skutki. Po zakończeniu całej procedury upadłościowej dłużnik formalnie na rynku konsumenckim, w obrocie gospodarczym jest osobą, która nie ma żadnych zobowiązań, czyli może swobodnie zawierać umowy konsumenckie, może zaciągać zobowiązania, może nabywać majątek, ale w praktyce zauważam pewne ryzyko. Można założyć, że taki klient, który miał ogłoszoną upadłość konsumencką, na przykład na rynku bankowym i pozabankowym, tak łatwo nie uzyska kredytu. Dlaczego tak uważam? Już obecnie w raportach z Biura Informacji Kredytowej pojawia się informacja o ogłoszonych upadłościach konsumenckich. Oznacza to, że każdy dłużnik, wobec którego ogłoszono upadłość konsumencką, będzie odnotowany w raporcie z Biura Informacji Kredytowej o tym, że miał ogłoszoną upadłość konsumencką. I może być nawet taka sytuacja, że klient po tych 3 latach, po zakończeniu całej procedury upadłościowej, odbuduje swoją pozycję finansową, znajdzie świetną pracę, będzie dużo zarabiał, nie będzie miał żadnych zobowiązań, ale fakt ogłoszenia upadłości konsumenckiej i informacja w BIK-u spowoduje, że może nie uzyskać kredytu. Przepisy prawa tego nie określają, ale znając procedury bankowe, znając podejście banków do dbania o to, komu udziela się kredytów, prawdopodobnie będzie taka sytuacja. Ale z drugiej strony zastanówmy się, czy to ograniczenie jest korzystne dla dłużnika, czy nie. Moim zdaniem to ograniczenie jest korzystne dla dłużnika. Jeśli przed ogłoszeniem upadłości konsumenckiej miał nadmiar zobowiązań, wpadł w spiralę zadłużenia i upadłość konsumencka spowodowała, że te długi zostały częściowo spłacone, częściowo umorzone, to takie ograniczenie wynikające z tych faktycznych skutków po zakończeniu procedury upadłościowej wydaje się będzie korzystne dla dłużnika, ponieważ ono nauczy dłużnika, aby racjonalnie zarządzać swoimi pieniędzmi, czyli aby wydawał tylko tyle, ile zarobił. Przede wszystkim życzę powodzenia w wychodzeniu z długów.